Dzień dobry, mały raport ze spalania Lincoln Town Car. dziewiętnaście sześć. A dlaczego takie spalanie? Więc wyjaśniam pokrótce. Krótkie odcinki drogi do pracy. Raz wyjeżdżam przejazd kolejowy, leczące policjanci. No światła jeszcze tego i tylko trzy kilometry. No jeszcze i było ostatnio bardzo tak powiem, zimno, zanim ten samochód się nagrzeje. No, oczywiście korzystam też z klimatyzacji, nie będę ukrywał, bo szyby żeby nie parowały. No, pojemność cztery przecinek sześć litra, V osiem, no to robi swoje, prawda? Chociaż na moim jednym filmie pokazane, że w trasie potrafi spalić i dziewięć tam z przecinkiem. Po mieście potrafiłem zejść do czternastu, no ale niestety jest jak jest obecna sytuacja. Próbuję wyjechać przynajmniej z pracy, staram się. No nie jest łatwe życie, duża pojemność, ale nie ma co się stresować. No w końcu za przyjemności się płaci, tak? A co człowiek korzystało z tych przyjemności? Nie ma co się brać amerykańskiego samochodu. Ja wiem, że to szokuje niektórych, że takie spalanie, no ale to w końcu jest potężny samochód, ten Lincoln Town Car, pięć i pół metra. W końcu V osiem, no to musi swoje zrobić, nie? Idzie wiosna, będzie dobrze, rowerek się weźmie. Trochę człowiek pojeździ, rozrusza się. Teraz jest za zimno, szkoda mi trochę zdrowia. Widzicie, jest dzisiaj ładna pogoda, piękna. Podziwiamy moje okolice. Z pracy właśnie wyjechałem. Okolice Piaseczna. No, dziękuję wszystkim, którzy mnie subskrybują. Nowych kolegów. Przynajmniej Michała. Pozdrawiam z tego miejsca. No ciężko to wyjechać, jak widzicie. Nie wiem, czy mi się uda. No niestety nie udało mi się. Pokażę wam. Fajna cerkiew tu się buduje w okolicy. O, nie wiem, czy tam widać. W ogóle jak Hagia Sofia, coś w tym stylu. Nie wiem, czy coś widać. No nie wiem, kamerka coś obejmuje. Może będzie coś widać. No postoimy trochę, niestety. Zagęszcza się ta sytuacja tylko Warszawy. Otworzyli Eskę, ale tu schrzanili tą Puławską, bo niestety jeden pas tylko jest do ruchu. Jest dosyć tak dużo sklepów w okolicy różnych, centrów handlowych. Więc powiem tak, spalanie jest jakie jest. Zaakceptowałem to, żyję z tym. Nie mam innego wyjścia. Postaram się zejść niżej. Następny raport nakręcę, zobaczymy jak to będzie. Może trochę ostatnio ostro dosyć jeździłem, tu parę razy wystartowałem, tak powiem, po kawalersku. No nie potrafią się kierowcy rozjechać, jakoś tak się gużdżą, no to więc no na to będę liczył. Podłogi i ruszamy, tak? Rozpędzamy do przepisowych się prędkości, zaznaczam do przepisowych. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję, do widzenia za uwagę, do następnego materiału.